Kryminalny kalendarz adwentowy. Okienko 10. Johan Filip Nordlund. Cofamy się o 124 lata. Powoli dobiega końca rok 1900, który okazał się bardzo trudny dla zwolenników zniesienia kary śmierci w Szwecji. Choć do świąt zostały zaledwie 2 tygodnie, trudno mówić o radosnym oczekiwaniu. Właśnie dziś stracony przez dekapitację zostaje 25-letni Johan Filip Nordlund, który staje się tym samym przedostatnią osobą w Szwecji, na której wykonano karę śmierci i ostatnią, na której zrobiono to w ten sposób. Johan Filip przyszedł na świat w 1875 roku i był synem z nieprawego łoża. Jego ojciec, kiedy miał 20 lat, spotkał o 16 lat starszą pokojówkę. Ich znajomość przerodziła się w uczucie, a para doczekała się 3 synów. Najstarszy urodził się głuchoniemy. Johan Filip, często nazywany po prostu Filipem, był dzieckiem środkowym. Życie rodziny było początkowo trudne ze względu na panujące w Szwecji silne przekonanie, że intymność i posiadanie dzieci zarezerwowane jest dla związków małżeńskich. Mimo tego rodzice chłopców uchodzili za bardzo troskliwych i zaangażowanych, a rodzina wydawała się bardzo związana. Chcąc zapewnić dzieciom lepsze życie, w 1881 roku para wzięła ślub, a w 1882 wszyscy przeprowadzili się do Falun. Johan był uważany za dziwne dziecko, które właściwie nigdy się nie uśmiechało. Nie za dobrze radził sobie w szkole. Był niespokojny, łatwo się rozpraszał i nie potrafił skupić się na lekcjach, co skutkowało niemal ciągłym karaniem ze strony nauczycieli. Ówczesne metody wychowawcze nie należały do najłagodniejszych, więc chłopiec często był po prostu przez nich bity. Johan czuł się coraz bardziej niezrozumiany i zdemotywowany, w wyniku czego często uciekał w świat marzeń, w którym wyobrażał sobie inne, łatwiejsze życie. Pragnął władzy i pieniędzy.
Mając 10 lat, zaprzyjaźnił się z kolegą ze szkoły. Chłopiec był biedną sierotą i mieszkał ze swoim nauczycielem. Obaj dzielili się ze sobą swoimi marzeniami, aż w końcu przerodziło się to w plan ucieczki. Aby zdobyć pieniądze, Johan okradł swoich rodziców, a jego kolega opiekuna. Mieli też swój sposób na początek nowego życia. Wykorzystując wiek, pukali do obcych domów, prosząc o schronienie oraz posiłek. Wiele osób litowało się nad biednymi dziećmi i wpuszczało je do środka, oferując możliwość umycia się, przenocowania i zjedzenia czegoś ciepłego. Przyjaciele nie okazywali jednak wdzięczności. W nocy okradali pomocnych im ludzi, zabierając z ich domów wszystko, co wydawało im się wartościowe. Następnie uciekali, sprzedawali swoje łupy napotkanym osobom i robili to samo na kolejnym odcinku swojej wędrówki. W końcu postanowili wrócić do domów, choć w źródłach można znaleźć różne wersje na temat tego, dlaczego tak się stało. Według niektórych z nich chłopcy sami zdecydowali, że taki wędrowny tryb życia jest dla nich zbyt stresujący i wyczerpujący, choć pojawiają się też wersje, że dzieci zostały zauważone przez przyjaciela rodziny Johana. Mimo ogromnego stresu, jaki wywołała w rodzicach ucieczka ich syna, przyjęli go z otwartymi ramionami, wybaczając mu wszystkie wybryki. Kiedy Johan wrócił do szkoły, jego wyniki w nauce były całkiem niezłe. Niestety, wciąż otrzymywał kary i upomnienia za to samo, za zachowanie. Nauczyciele uważali go za dziwne i zaburzone dziecko, które sprawia, że wszyscy w jego otoczeniu czują się niekomfortowo. Już w 1887 roku, w wieku 12 lat, zagubiony i wyobcowany Johan uciekł po raz kolejny, tym razem sam. Od czasu ostatniej wędrówki bardzo jednak wydoroślał i zmężniał, więc nie mógł już nachodzić obcych ludzi, udając niewinnego małego chłopca. Zrozpaczony ojciec nastolatka desperacko szukał swojego syna. Kiedy w końcu udało mu się go znaleźć, błagał Johana, by przestał oszukiwać i okradać ludzi. Chłopak postanowił więc podejść do swojego nowego życia jak dorosły. Wykorzystując siłę i zdolność do pracy, chwytał się różnych zajęć, pomagając na przykład rolnikom. Przez 1,5 roku pracował też w tartaku, co jak sam później mówił, było jedynym okresem, kiedy próbował żyć uczciwie. Ostatecznie uległ jednak pokusie i sfałszował rachunek, za co zwolniono go z pracy. Wyrzucony z domu dla pracowników tartaku, błąkał się, szukając nowego pomysłu. Jako piętnastolatek miał już 180 centymetrów wzrostu, więc trudno było mu wywołać w kimś współczucie. Szybko wymyślił jednak nową strategię. W związku z tym, że jego starszy brat był głuchoniemy, Johan doskonale zdawał sobie sprawę z tego, jak udawać taką osobę. W ten sposób zaczął naciągać i oszukiwać kolejnych ludzi o dobrym sercu.
W 1891 roku po raz pierwszy się przeliczył i popadł w konflikt z prawem. Postanowił bowiem pójść o krok dalej i ukradł konia. Kiedy próbował go sprzedać, natknął się na osobę, która rozpoznała zwierzę i zgłosiła przestępstwo. Nastolatek został aresztowany i skazany na 4 miesiące więzienia. Pobyt tam wcale jednak nie był dla Johana lekcją. Kiedy wyszedł na wolność, stał się jeszcze bardziej zbuntowany i postanowił, że nie da się więcej złapać. Nie oznaczało to, że zamierzał zmienić styl życia. Nadal okradał i oszukiwał ludzi, ale starał się zachować większą ostrożność. Podróżował po Szwecji i twierdził, że daje mu to szczęście i wolność. Wolał przebywać na peryferiach, gdzie ludzie wydawali mu się bardziej życzliwi i ufni niż w dużych miastach. Nadal udawał głuchoniemego, licząc na współczucie i pomoc, które później wykorzystywał. To mu jednak nie wystarczało i wciąż szukał nowych, niekoniecznie uczciwych sposobów na szybki zarobek. Przez jakiś czas włamywał się na farmy i obcinał koniom włosie, które później sprzedawał. Niestety, aby uzyskać ich jak najwięcej, ciął bardzo blisko skóry zwierząt, często powodując bolesne i krwawiące rany. Wieść o wędrującym przestępcy dopuszczającym się tak strasznych czynów zaczęła się roznosić. Mężczyzna był poszukiwany przez policję, a fakt, że pisano o nim w gazetach, napawał Johana swego rodzaju dumą. W październiku 1892 roku nastolatek został złapany i ponownie trafił do aresztu. Oskarżono go o wiele przestępstw, do większości których zatrzymany się przyznał. Tym razem wyrok był wyższy, skazano go bowiem na 3 lata pozbawienia wolności. W 1895 roku otrzymał kolejny wyrok, który miał odbyć w więzieniu w Sztokholmie. Z powodu niewłaściwego zachowania w placówce i innych przewinień musiał odsiedzieć 4 lata i to właściwie tutaj jego plan na przyszłość przybrał ostateczny i drastyczny kształt. Johan w więzieniu wymyślił dla siebie dwie drogi. Albo zmieni swoje życie na lepsze, albo popełni zbrodnię, która przejdzie do historii. Po wyjściu z więzienia dwudziestolatek wrócił do domu, a rodzice po raz kolejny dali mu szansę, wierząc, że teraz syn zmieni swoje życie. Początkowo mężczyzna naprawdę się starał. Intensywnie szukał zajęcia, ale jako były skazaniec miał trudności ze znalezieniem pracy, więc wkrótce wrócił do dawnych przyzwyczajeń i włóczęgostwa.
Johan szukał celu kolejnego napadu rabunkowego, ale tym razem nie chodziło wyłącznie o kradzież. W noc z 16 na 17 maja 1900 roku dopuścił się czynu, który miał uczynić go postrachem społeczeństwa przez wiele lat i na stałe zapisać się w kryminalnej historii Szwecji. Mężczyzna wsiadł na prom w Arboga, a tam kupił bilet na wieczorny rejs promem parowym Prince Karl do Sztokholmu. Zawartość jego bagażu stanowiły dwa rewolwery, kilka noży i kłódki, których zamierzał użyć, aby zamknąć drzwi do maszynowni. Jego plan był jasny: okraść i zabić jak najwięcej osób na statku oraz ukraść rejestr okrętowy. Aby uniknąć wczesnego wykrycia, planował również podpalić statek. O godzinie 8 wieczorem około 20 pasażerów weszło na pokład statku. Johan zaczął od rozeznania. Sprawdził, gdzie jest kapitan, ile jest łodzi ratunkowych i gdzie ulokowani są pasażerowie. Kapitan był dla niego najważniejszy. To on miał zginąć pierwszy. Kiedy mężczyzna opuścił sterówkę i ruszył w kierunku koi, stojący przy schodach Johan wbił mu sztylet w plecy. Bez emocji patrzył, jak jego ofiara spada na dół, a kiedy upewnił się, że kapitan nie żyje, ruszył w poszukiwaniu kolejnej ofiary. Śpiącemu 19-latkowi przyłożył rewolwer do skroni. Chłopak zginął na miejscu, a na pokładzie wybuchła panika. O ile cicha śmierć kapitana pozostała niezauważona, tak wystrzał zbudził wszystkich pasażerów, którzy przekrzykiwali się, pytając, co się właśnie stało. Oprawca nie tracił jednak czasu. Wszedł do pomieszczenia, w którym przebywała kobieta z dwójką nastoletnich synów. Johan dźgnął matkę nożem na oczach jej dzieci tak gwałtownie, że złamane ostrze zostało w jej ciele. Kiedy z bronią odwrócił się w stronę krzyczących nastolatków, których ciężko ranił, został zauważony przez innych pasażerów. Niektórzy próbowali z nim walczyć, ale uzbrojony mężczyzna nie miał żadnych skrupułów. Strzelał i dźgał ludzi na oślep, kontynuując swój morderczy plan. Kolejne dwie osoby zginęły od broni palnej. Jedna z pasażerek zauważyła inny statek w okolicy i robiła wszystko, aby ktoś zauważył, że potrzebują pomocy. Kapitan zwrócił uwagę na to, że na promie Prince Karl dzieje się coś złego i zwrócił się w jego stronę. Kiedy Johan zdał sobie z tego sprawę, zaczął strzelać w kierunku statku, ale ten nie zmienił kursu. Mężczyzna pobiegł więc do jednej z łodzi ratunkowych i odpłynął z pełną świadomością, że cała akcja nie poszła zgodnie z pierwotnym planem. Nie udało mu się podpalić statku ani ukraść rejestru, a ponadto zostawił na pokładzie część łupów.
Choć plan się nie powiódł, częściowo dlatego, że przerażeni pasażerowie zdołali zwrócić uwagę innego promu, Johan i tak popełnił jedną z najgorszych serii morderstw w historii Szwecji, zabijając 4 osoby i raniąc 9, z których 8 przeżyło. Ofiarami jego szaleństwa byli kapitan statku, rzeźnik, starsza pani, rolnik i handlarz bydłem. Udało mu się uciec ze statku, ponieważ nikt nie wierzył, że jeden człowiek ma wystarczająco siły, aby samodzielnie umieścić łódź ratunkową na morzu i odpłynąć. Choć Johanowi udało się ukraść trochę pieniędzy, to zdecydowanie zbyt mało, aby mógł żyć beztrosko. Wieść o tragicznych wydarzeniach na statku rozniosła się błyskawicznie, więc sprawca był zmuszony działać szybko. Na najbliższej stacji kolejowej wskoczył do pociągu, którym dojechał do miejscowości Eskilstuna, gdzie pozbył się starych ubrań i zdobył nowe. Zaczął planować kolejne kroki, które miały uchronić go przed złapaniem. Chciał udać się do Kopenhagi. Nie był jednak wystarczająco ostrożny. Właściciel sklepu odzieżowego zwrócił uwagę na plamy krwi na rzeczach klienta i stał się podejrzliwy, kiedy ten z dużym pośpiechem kupował nowy strój. Zgłosił dziwny incydent władzom, dzięki czemu Johan został zatrzymany jeszcze zanim udało mu się wsiąść do pociągu. W trakcie działania funkcjonariuszy krzyczał: To była moja zemsta na ludzkości. Bądźcie zadowoleni, że mnie tu aresztowaliście. Gdybym wsiadł do pociągu, zginęłoby jeszcze kilku innych. Mężczyzna nie poddał się bez walki. Stawiał opór i odgrażał się, dopóki nie został pobity do nieprzytomności. Johana osadzono w celi w Eskilstunie, w której strażnicy ledwo zdołali powstrzymać rozwścieczony tłum przed zabiciem go. 18 maja napisał list do swojej rodziny, wyjaśniając, co zrobił i że to właśnie jego dotyczą nagłówki gazet. Twierdził, że musi się komuś wytłumaczyć i że zdaje sobie sprawę, że może liczyć tylko na jeden wyrok, karę śmierci, i że przyjmie ją z otwartymi ramionami, ponieważ woli to niż bycie w więzieniu do końca życia. Poprosił bliskich, aby nie rozpaczali i napisał, że cieszy się z końca, ponieważ nigdy nie czuł się częścią społeczeństwa. Johan wcale nie był jednak spokojny. W rzeczywistości przepełniał go żal i nawet próbował uciec z więzienia, raniąc przy tym dwóch strażników. Szybko został wówczas obezwładniony, a do listy ciążących na nim zarzutów dodano jeszcze dwie próby zabójstwa. Mimo wszystko w sądzie nigdy nie próbował zachowywać się w sposób, który skutkowałby łagodniejszym wyrokiem. Nie sugerował niepoczytalności, nie okazał skruchy. Powtarzał jedynie, że żałuje, że nie zabił wszystkich na promie. Za 5 morderstw, 8 prób zabójstwa i kradzież został skazany na śmierć i na zawsze utracił wszelkie przywileje obywatelskie.
Czyn, który popełnił, wywołał medialną histerię. Publikowane artykuły często mijały się z prawdą, a gazety zdawały się wręcz rywalizować, podając znacznie zawyżoną liczbę ofiar. Skazany miał możliwość napisania listu do króla Oskara II z prośbą o litość, czego jednak nie zrobił. Co ciekawe, poświęcił czas na napisanie listu do Sądu Najwyższego, w którym skarżył się, że został niesłusznie skazany za kradzieże, których nie popełnił. Sąd Najwyższy napisał w swojej odpowiedzi, że nie ma to znaczenia i że wyrok wydany przez sąd jest prawidłowy. Podczas oczekiwania na egzekucję Johan kilka razy spotkał się ze swoją mamą. Odwiedzał go również ksiądz. W swoim ostatnim liście do rodziców prosił Pana o odkupienie i pożegnał się z nimi. Nadchodzi poranek 10 grudnia. Johan zostaje wprowadzony na dziedziniec więzienny, śpiewając cicho psalm. Dwóch stojących po bokach mężczyzn ciągnie go do przodu. Jest zimno i pada śnieg. Kat czeka na skazanego, trzymając w dłoniach duży topór. Matka skazanego stoi z boku i wstrzymuje oddech. Wszystko jest już gotowe. Kat podnosi topór i jednym szybkim ruchem oddziela głowę Johana od jego tułowia. Jest on ostatnią osobą w Szwecji, która traci życie w ten sposób. Ludzie, którzy twierdzili, że gen przestępcy jest dziedziczny i chcieli utrzymać karę śmierci, wymieniali sprawę Nordlunda jako przykład, dlaczego jest ona konieczna. Przeciwnicy podkreślali jednak, że przecież mężczyzna miał kochającą rodzinę, która wielokrotnie dawała mu kolejne szanse i wierzyła w jego przemianę, wskazując na to, że błędem było wypuszczenie go z więzienia. To 124. święta bez Johana. Niektórzy twierdzą, że sposób, w jaki mężczyzna zachowywał się po zatrzymaniu, jest dowodem na jego szaleństwo, które potwierdza również jego brak empatii dla ofiar. Nie brakuje głosów, że gdyby nie popełnił tej tragicznej zbrodni w okresie, gdy w Szwecji doszło do kilku innych makabrycznych morderstw budzących ogromne poruszenie społeczne, prawdopodobnie otrzymałby łagodniejszy wyrok lub zostałby wysłany do zakładu dla umysłowo chorych. Choć byli tacy, którym śmierć Johana przyniosła ulgę, niewątpliwie zraniła ona osoby mu najbliższe. Z pewnością nie wypełniła też luki po stracie tych, którym na statku Prince Karl mężczyzna bezdusznie odebrał życie.